Ok, jak widzieliście, wrzuciłem wszystkie media do wody i mamy już szybki test. Siporax w ogóle nie kopci wody, nie trzeba byłoby jego płukać. Ten drobny jak i grubny. Kule z Maspekta raczej też nie mają żadnego pyłu, ale już Matrix całkiem sporo pyłu wyprodukował i no jego by należało płukać. Dobra. Na dno do kubła daję Matrixa, ponieważ jak widzicie połowa z tego pływa, więc dobrze by było, żeby nie pływało. Więc rzucimy to na dno, przyduszą go po prostu pozostałe kamyczki. To miał być film z zakładania akwarium, a będzie ze wszystkiego dookoła. Dobra, teraz dajemy. No, to się w miarę płasko ułoży. Ten gruby Siporax. Jak już mówiłem, chcę go dać w pionie, także trochę się pobawimy. To będzie chirurgiczna zabawa. Już ja to widzę. Normalnie jakbym był zawodowym aquascaperem. Wszystko układam pęcetą. Jeszcze zaraz pędzelek powinienem wyciągnąć. Ok, 5 wyszło po długości. Niech będzie, dobra. Teraz bierzemy po dwa takie maluchy i wkładamy w środek. Fajna zabawa, powiem wam. Ktoś nie ma co robić przez całą niedzielę? Polecam wkładanie ceramiki. Ok, już wam pokazuję, jak to finalnie wyszło. Finalnie wyszło o tak. Fajna robota. A jeszcze całkiem przestrzeni sporo jest. Ale i tak jest bardziej to zabudowane niż na przykład, zobaczcie, o, w tym kuble, gdzie jest wrzucony byle jak. Tutaj to jest dopiero w wolnej przestrzeni. No dobra, tak ustawimy jeszcze, nie wiem, ze 2-3 warstwy. I potem rzucimy kulę od Maspekta na samą górę.
No i dobra. To już jest włożone. Wyszło, zobaczcie, o, w ten sposób. Na wysokość jest to mniej więcej tyle. I tak jak już widzieliście, tu jest taki problem, że te kule się tu nie mieszczą. Już w momencie, kiedy zakładałem to akwarium, też miałem problem z tymi kulami. One są, o, tu możecie je zobaczyć. I ci, co oglądali, to widzieli, że ja to po prostu piłowałem pilnikiem. I tak samo zrobimy i teraz. Jako że rurka jest okrągła, najlepszy będzie do tego okrągły pilnik, taki do drewna. On bardzo dobrze, słuchajcie, usuwa nam te kuleczki. Jak widzicie, jest zrobione. Fakt, że jedne kule wchodzą ciasno, drugie luźno, oznacza to tylko jedno, że rurka nie jest centralnie na środku. No, może się okazać z tego wielka tragedia za chwilę, ale zobaczymy. Dobra. Wepchnę tu jeszcze po jednej kulce pomiędzy nie, bo się zmieści. A czemu nie? Jak się zmieści. Dobra. I tak oto, słuchajcie, mamy zapakowany cały ten walec. Na górze dwie warstwy tych kuli, tu cały Siporax, na dole Matrix, no i na samym dole są biobale pocięte. One mają za zadanie jedynie rozprowadzić wodę po całości. Dobra, i tak przygotuję jeszcze te dwa pozostałe kubły, a tego już przykręcę, zobaczymy, czy pasuje. Dobra. Pasuje elegancko, także otwór udało się ładnie ucyklować. Dobra, jeszcze dwa kubły i to już będę miał zrobione.
Dobra, drugi gotowy. Wyszło trochę więcej Matixa, więc te kule trochę bardziej wystają. Zaraz zobaczę, czy im to nie przeszkadza. Zaraz to sobie przykręcimy. Ok. Jak widać, przeszkadza. Po prostu usunę tą górną warstwę tych kul i tyle. Zamiast tego dołożymy tej drobnej ceramiki. Nie chcę tu dawać Matrixa, z tego względu, że no po prostu niektóre z niego te kawałki pływają, a nie chciałbym, żeby po prostu ktoś popłynął i nie wiem, no dostał się do układu i poszedł na pompę, tak? Dobra. Teraz powinno być dobrze. Idealnie. Dobra, skręcamy. Słuchajcie, tak przy okazji zawsze mi to nie daje spokoju. Ile tak naprawdę pojemności ma taki jeden kubeł od naurowca? Dlatego postanowiłem sprawdzić. Mamy pojemnik, tu w tym miejscu mamy zaznaczone pół litra. Zobaczcie. Dobrze leją do tej wody. Ok. 0,3, czyli pojemność takiego jednego kubła to jest 1,2 litra.
Dobra, jak widzicie, te wszystkie trzy kubły mam już zmontowane, wypełnione. Prezentują się o tak. Bardzo fajnie się to układało, niezwykła przyjemność. Jakby ktoś chciał wiedzieć, ile czasu mi zeszło nad tym, to już Wam pokazuję. O dokładnie tyle, co zbrojnikom wyjedzenia, znaczy wyjedzenie całego środka ogórka. O, tyle czasu. Szybko, prawda? Szybko, szybko to było. Ale pałaszują. Dobra, słuchajcie, wracając do tego. Zorientowałem się w międzyczasie, że popełniłem mały błąd taktyczny. Matrix. Matrix poszedł na sam dół. A jak widzicie, albo nie widzicie, to Wam pokażę. O, teraz tu widzicie. Będzie lepiej, jak zrobię tak. Matrix pływa. Niektóre te są tak puste w środku, że pływają. Większość oczywiście to nie ma problemu, ale niektóre, tak jak tu widzicie, pływają. Co oznacza krótko, że Matrix nie może być na samej górze, no bo skoro on pływa, to ma tendencję do tego, żeby nam zapychać te sitko. Co prawda ja tam dałem na samej górze takie sitko, które ma mi zatrzymać w razie czego taki Matrix, ale i tak wolę to wszystko wysypać, rozebrać i ułożyć na nowo, tak żeby na samej górze były albo te kule Maspekta, albo ta ceramika. No nie chcę tam dawać faktycznie, słuchajcie, no tego Matrixa, no bo jednak pływające to powinno być czymś przyciśnięte, nie powinno być na górze. Także ja to sobie teraz wszystko z powrotem wysypię i zaraz wrócimy już do ponownego układania. Dobra, słuchajcie, to wszystko jest już wypełnione. Nie po sam gwint, ale powiem Wam już w tym momencie, że zużyłem całe 8 litrów mediów filtracyjnych, których kupiłem, a dosyć ciasno je układałem. Co oznacza, Że ta rura mieści około 8 litrów, bo weszło tu wszystko. Część poszła tam, stamtąd przyszło tu, więc naprawdę to samo wyjdzie. Dobra, na samo dno daję taką siatkę. Siatka ma mi tylko ograniczyć to, żeby te media nie przedostały mi się tutaj niżej. Teraz widzę, że rurę źle odciąłem, ale to dobra, niech już tak będzie. Na samo dno pod tą siatkę idą biobale. Biobale, słuchajcie, służą tylko i wyłącznie do tego, żeby zapewnić mi przestrzeń. Przestrzeń do tego, żeby ta woda rozprowadziła się równomiernie po całej, tutaj po całym tym dnie. Takie jest jej główne zadanie. A po prostu jakby ta cała ceramika spadła, to pewnie by to wszystko złamsiła, zdławiła. A tak to wszystko oprze się na tych biobalach, na tej siatce i się po prostu tutaj nie pomiesza. Jakbyście kiedykolwiek otwierali kubeł firmowy, taki prawdziwy, to zobaczycie, że tam jest dokładnie taka sama konstrukcja, że woda spada na samo dno, gdzie ma przestrzeni tam centymetr czy dwa i może się tam spodnie rozprowadzać. Do tego właśnie służą te biobale. No i dobra, to już mamy zrobione. Ostatni punkt, znowu wazelinka. Smarujemy sobie tutaj tą uszczeleczkę i korek. Zamykamy to wszystko ładnie korkiem. Weszło. I teraz odwracamy. Co było na górze, jest na dole. I skończone. I to jest już zamontowany cały filtr. Szczelny, bo uszczelki na pewno zapewnią to, że on jest szczelny. I za moment sobie go ustawimy. No i za chwilę przyjdzie pewnie czas na uruchomienie. Słuchajcie, naturalnym miejscem dla niego była tutaj by ta jedna, jedyna przestrzeń wolna, jaką mam, ale tu mam całą tą elektronikę. Filtr będzie sięgał dotąd, połowę by mi tego zasłonił, więc postaramy się go upchnąć tam. Za ten kubeł, tam jest jeszcze trochę miejsca. Ten kubeł pójdzie tutaj do przodu, jak widzicie, tu jest jeszcze trochę miejsca. Także on pójdzie trochę w przód. Tamten filtr postaramy się zmieścić tam gdzieś za nim. I w ten sposób, że tak powiem, na styk ciasno będę miał tu wszystko zrobione. A tu jeszcze będzie trochę manewru do tej całej elektroniki. Dobra, chwila prawdy. Filtr się zmieścił. O! Zobaczmy teraz, czy to tu wejdzie.
O! Weszło. Powiem Wam, że wygląda tak, jakby, jak to się fajnie mówi, zawsze tu było. No i dobra. Tu jest ten filterek, tu jest wylot. To wszystko jest regulowane. Wysokości tam były dopasowane do tego, co kiedyś było w tym akwarium. Dlatego to tak wygląda. Ale już wam pokazuję. Wszystko się tu w miarę ciasno, ale się zmieściło. I tu są wloty i wyloty. To Opti White to jest po prostu tak przezroczyste, że ja nie widzę, gdzie jest ta szyba, a gdzie jej nie ma już po prostu. Ta dolna to jest wlot, ta górna to jest wylot. Tu wcześniej była zamontowana deszczownia. Jak tutaj będzie, jeszcze zobaczę, jeszcze nie wiem. Ale przyłóżmy sobie filterek, pokażę Wam, jak to będzie teraz napędzane. Jak już mówiłem, Pad Mini, Aquaela, najlepszy filterek. Gdzie on tutaj jest? Jest. To jest maleńka taka głowiczka, 4 waty, 400 litrów na godzinę. O. Do niego dojdzie gąbka i w ten sposób będzie to wszystko napędzane. Słuchajcie, kwadratowa gąbka, zdecydowałem się jednak na kwadratową gąbkę, dosyć dużą. To będzie służyło mi jako prefiltr. Tu końcówka była trochę za cienka, to już zakleiłem to taśmą zwykłą izolacyjną. I teraz już dosyć ciasno, słuchajcie, wchodzi to po prostu w tę rurę. O. I tak to będzie zamontowane. Gąbka jest idealnie na wymiar, ona tu dolega do tej szyby. No, tak jest. Ładne też, może tej szyby nie widać nawet, że ona jest. W każdym razie zdecydowałem się na tą kwadratową. I w ten sposób, słuchajcie, ten cały filtr będzie zasilany. Na dobrą sprawę niektórzy takie akwarium trzymaliby na samym takim filterku z tą gąbką. Także 8 litrów, słuchajcie, mediów filtracyjnych, jakie mieszczą się w tej rurze, w tym kuble, bo tak to już można teraz nazywać, to jest naprawdę potęga jak dla tego akwarium. Także woda tutaj na 100% będzie bardzo dobrze filtrowana. No i dobra, nie ma co przedłużać, słuchajcie, zalewamy. Zalewamy. Jak zalewamy? Oczywiście rura pod kran do akwarium i końcóweczkę albo do akwarium, albo w zasadzie zrobimy taki myk, że postaramy się zalać od razu ten filtr.
Po prostu przyłożyłem, zobaczcie, rurę do wlotu, do filtra. Trochę pryska wodą, bo to nie jest dobre połączenie. Ale zobaczymy. Większość wody na pewno wraca do filtra. O! Zalane. Dobra, ja nalewam już wodę. Dobra, akwarium mamy zalane. Jak widać, woda piękna, żółta i sporo syfu. To wszystko się wypłukało, słuchajcie, z tej ceramiki. No i chwila prawdy, zobaczymy, jak ten filterek to napędza i co tu się będzie działo. Słuchajcie, okazało się w międzyczasie, że mam tylko jedno wolne gniazdko. Mam 15 gniazdek tutaj i tylko jedno wolne. No, wchodź. Uwaga. Niech się filtr odpowietrzy. Chwilę pohałasuje. O, jeszcze trochę zalewa, bo widzę, że jeszcze trochę wody ubyło. Sprawdźmy, czy on w ogóle coś dmucha. Dmucha. Okej. O. Już się chyba odpowietrzył. I już widać, o, jak ładnie miesza wodą. Przepływ tu oczywiście nie musi być szybki, bo w żadnym filtrze nie musi być szybki przepływ. Po prostu mają media dostać swoją wodę. Także przepływ nie musi być szybki, ważne, żeby był jakikolwiek. On jeszcze jest zapowietrzony, jeszcze trochę musi popracować ta głowiczka i to odpowietrzyć. Ale jak widać, woda zasuwa.
Patrząc na te syfki, które znajdują się w akwarium, całkiem ładny wir się nam tutaj zrobił. I powiem Wam, że jak na te akwarium ten wir jest na tyle mały, że nie trzeba będzie go w żaden sposób dławić. Ja myślałem, że będzie taka potrzeba, ale chyba nie. Taki wir będzie idealny dla tego akwarium, także no wiadomo, że wydajność tego filtra spada poprzez to, że musi troszeczkę podnieść do góry. No i przez to, że musi przepłynąć ta woda przez te wszystkie media. I średnica rurek też jest większa niż wylot tego filtra, to też spowalnia trochę prąd wody, także powinno być bardzo dobrze. Jak widać, wir się robi, tam już powstało miejsce, gdzie się zbierają syfki. Widać też, jak do gąbki się przyklejają po kolei wszystkie syfki, czyli ona też swoje wciąga. To wszystko są bakterie, które zostały wypłukane, słuchajcie, z tej ceramiki. Finalnie wyszło tak, że ceramika została wymieszana nowa ze starą, więc bardzo fajnie. No i dobra. Ja już się będę z Wami żegnał w tym odcinku, w następnym. No chyba już będziemy budować oświetlenie. Także do zobaczenia. Cześć.